Jesteśmy we Wrocławiu, na Ostrowie Tumskim, przy kościele Świętego Marcina, który w okresie międzywojennym był świątynią Polaków spod znaku Rodła, wówczas członków Związku Polaków w Niemczech. Jesteśmy w oktawie Dnia Wszystkich Świętych, miesiącu modlitewnym, miesiącu pamięci w listopadzie, a także w przededniu Święta Niepodległości. Dlatego dzięki uprzejmości i życzliwości Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa we Wrocławiu, oddziału dolnośląskiego, Stowarzyszenie Oświaty i Wychowania we Wrocławiu Rodzina Rodła Wrocław oraz Fundacja Polskie Gniazdo zorganizowały akcję upamiętnienia miejsc związanych z historią, z tradycjami Polaków spod znaku Rodła we Wrocławiu. Jesteśmy tutaj właśnie przy tym kościele. Tutaj dzisiaj jedna z, ze stacji, jeden z przystanków naszego pielgrzymowania po Wrocławiu, bo Święty Marcin miejsce szczególne, miejsce naszej corocznej też marcowej uroczystości, ale przed nami także Kościół Świętego Antoniego, gdzie mieściła się redakcja Głosu Świętego Franciszka. Będziemy na Ostrowie Tumskim w kilku miejscach związanych też z naszą wiarą. Będziemy na parafii Matki Bożej Pocieszenia na ulicy Wittiga we Wrocławiu. Oddamy hołd członkom Polskiego Ruchu Oporu Olimp w wojennym Wrocławiu i wiele, wiele innych miejsc trafią te piękne kwiaty wrocławskich pol-, polskich producentów. sto wspaniałych, różnobarwnych, kolorowych donic, trzysta kwiatów ciętych również właśnie upamiętni te miejsca, ale także przede wszystkim chodzi nam o to, że nada odpowiednią estetykę, pokaże, zwróci miejsca pielgrzymom, turystom, mieszkańcom Wrocławia i to jest właśnie taka historia, edukacja przy współpracy kilku podmiotów naszej organizacji pozarządowych, aby też w kontekście osiemdziesiątej ósmej rocznicy powstania Znaku Rodła, wczoraj, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego, a osiemdziesiąt osiem lat temu, ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego w Berlinie. I spotykamy się w otoczeniu też znaku Rodła, tego symbolu polskości, Wisły i Krakowa. Znaku i symbolu, który powinien być bardziej obecny w przestrzeni publicznej państwa polskiego, który w ostatnich dniach i tygodniach jest często mylony z innymi symbolami, które zupełnie są innej proweniencji, ani nie chrześcijańskiej, ani nie staropolskiej. Ten właśnie symbol, ten znak Rodła powinien być także znakiem, symbolem Polaków w dwudziestym pierwszym wieku. Powinien nam towarzyszyć nie tylko przy okazji uroczystości, ale także jest dzisiaj tu obecny przy okazji tej naszej akcji mającej zwrócić uwagę na polskie tradycje Wrocławia, hołd Polakom spod znaku Rodła w okresie międzywojennym i dzisiaj podkreślę, podkreślę jeszcze raz wspólną inicjatywę naszych organizacji pozarządowych, naszych środowisk spod znaku Rodła razem z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Oddział Dolnośląski we Wrocławiu. Dziękujemy przez to też państwu polskiemu za życzliwość. Pomagamy polskim przedsiębiorcom, polskim hodowcom kwiatów, którzy dzięki temu otrzymają wsparcie od agendy rządowej, a my dzisiaj dzięki tym wspólnym działaniom i pomysłowi możemy tutaj we Wrocławiu przeprowadzić taką pożyteczną akcję. Siła nasza leży w nas samych.
No cóż, nasz potencjał narodowy nie należy marnotrawić, prawda?
Także jeżeli państwo refinansuje naszym producentom kwiatów straty poniesione w związku z lockdownem na Dzień Wszystkich Świętych i Święto Zaduszne, po prostu tutaj K O B R, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przekazała patriotycznym organizacjom we Wrocławiu, Fundacji Polskie Gniazdo, Rodzinie Rodła, Rodła, Stowarzyszeniu Oświaty i Wychowania kwiaty. No i te kwiaty otrzymują zasłużeni dla Polski, dla Wrocławia. Pod, pod, pod y, pomnikiem y, Jana dwudziestego trzeciego też złożyliśmy tutaj kwiaty. Y, jeszcze będą y, przy kardynale Kominku. No i y, na, pod tablicami praw Polaków spod znaku Rodła, ulica Wittiga, Sanktuarium Golgoty Wschodu, cmentarz na Bujwida, pierścień rotmistrza Pileckiego i ofiar, pomnik ofiar stalinizmu na Placu Wolności. Jeżeli damy radę dojechać, to również naszemu Bolesławowi Chrobremu też przekażemy. Czwarta prawda, co dzień Polak narodowi służy i my zada- naprawdę nikt nam za to nie płaci. Po prostu te kwiaty chcemy dostarczyć Polakom, wrocławianom. Niektórych bardzo dobrze żeśmy znali, pewnym symbolom. Chcemy po prostu te kwiaty, które mogłyby się zmarnować, po prostu chcielibyśmy, żeby one uświetniły święto niepodległości, żeby upamię- upamiętniły, żeby dodały splendoru pamięci o tych, którzy wnieśli bardzo często ogromny, ogromny wkład w trakcie, w dziele swojego życia w to, że Wrocław jest polski, że Wrocław jest piastowski, że, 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 że mamy zewangelizowaną młodzież. Tak chociażby na, tak jak to jest jeszcze w tej chwili, ale oni to czynili, tak jak ksiądz biskup Pazdur, czy ojciec Stanisław Golec, któremu zawieziemy kwiaty, czy upamiętnimy rotmistrza Pileckiego, ofiary stalinizmu na Placu Wolności. Myślę, że też i naszemu pierwszemu królowi Bolesławowi Chrobremu też przekażemy piękne kwiaty.